Dzień dobry, dobry wieczór. Wracamy do filmików na temat związany z Tatrami. Dzisiaj chcę Wam coś pokazać. Któregoś razu przywiozłam ze sobą kawałek Tatr. Znaleziony kamień to jest akurat jeden z takich minerałów, które nazywamy pegmatytem. Coś w rodzaju granitoidu. Może tutaj nie widać tak dokładnie, jak połyskują niektóre składniki. No, może troszeczkę widać. To jest mika. Zresztą każdy granit składa się z trzech głównych składników: kwarc, mika i skaleń. I jeżeli one poddane są bardzo wysokiej temperaturze i wysokiemu ciśnieniu, to nie mamy już do czynienia z granitem, tylko z granitoidem. I tu właśnie mamy coś takiego pośredniego. Trochę skalenia, trochę miki i trochę kwarcu. Ten skaleń właśnie ma tutaj taki ciekawy, różowawy kolor. To, co wygląda tak, jakby było czarne, to w odpowiednim oświetleniu, no troszeczkę to widać, prawda, połyskuje. To jest właśnie mika. Bardzo kruchy minerał, który no oczywiście dodaje pięknego wyglądu, powoduje, że taki kamień jest bardzo dekoracyjny. Takich kamieni mam sporo. Nie wszystkie kamienie są oczywiście przywiezione z Tatr, no bo jak wiadomo, Tatry głównie są po prostu parkiem narodowym, a parku narodowego nie można ze sobą w kieszeni czy w plecaku przynosić do domu. Lepiej takie wspomnienia z miejsc, które się odwiedziło, zabierać ze sobą w postaci fotografii. Chciałabym zachęcić wiele osób do tego, aby spróbowały, kiedy będą w ogóle w górach, niekoniecznie akurat w Tatrach, chociaż do Tatr zachęcam szczególnie, żeby wzięły ze sobą aparat fotograficzny. Nie ma znaczenia, czy to jest jakiś za wielkie pieniądze, jakiejś bardzo znanej marki, czy to jest jakiś zwykły taki, nawet ten w telefonie komórkowym. Chociaż muszę przyznać, że te z telefonów komórkowych niekiedy powodują ogromny zachwyt specjalistów, artystów, fotografików, bo po prostu wystarczy trafić na odpowiedni moment, utrwalić go w ten sposób, no i jest wielkie zadowolenie, że mamy piękną pamiątkę.
Zachęcam też, żeby stale mieć przy sobie taki aparat fotograficzny. Przyroda jest bardzo dynamiczną sferą, składnikiem środowiska i dlatego też niektóre zjawiska, niektóre sytuacje trwają bardzo krótko i nie ma wtedy czasu na to, aby takie właśnie wziąć ze sobą, wyjąć z plecaka czy z jakiejś torby, poustawiać to wszystko. Dobrze jest mieć gdzieś przygotowane tak, żeby szybciutko od razu pyk i mamy zrobione zdjęcie. Na pewno trzeba pamiętać o zmieniających się warunkach meteorologicznych. No i właśnie, jeżeli jesteśmy w bezpiecznym miejscu, gdzie nam nic nie grozi, gdzie mamy po prostu ukrycie, takie, które nie spowoduje, że ściągnie na nas pioruny, gdzie woda opadowa nas nie zaleje, możemy sobie siedzieć i obserwować. Dla mnie bardzo takim relaksującym jest przebywanie gdzieś w takim miejscu, gdzie jest bardzo mało ruchu turystycznego. Są takie krótkie szlaki na terenie Tatr, które są rzadko uczęszczane. Na przykład jest taki szlak z Rusinowej Polany, który prowadzi do Polany Palenicy. Tamtędy mało kto się przemieszcza, a jest kilka tam bardzo ciekawych miejsc. Jest wiele ciekawych roślin, które warto po prostu utrwalić jako fotografię. I czasami można spotkać w tym rejonie niedźwiedzia, jest wiele ptaków. No, z tej racji, że szlak wiedzie do tego głównego traktu w kierunku Morskiego Oka, możemy też spotkać takie ptaki, które są bardzo odważne, które często potrafią nawet, kiedy bierzemy kanapkę do ust, potrafią tą kanapkę nam po prostu uszczknąć swoim dziobem. Lubią zaglądać do tego, co pijemy. Kiedyś, drodzy Państwo, niesamowicie rozbawiła mnie sroka. Byłam właśnie w okolicy schroniska PTTK.
Tam obok, na takim jakby tarasie z kamieni ułożonym, znajdowały się pozostałości na ławkach, na stołach po turystach, no w zasadzie można by powiedzieć, to nie po turystach, tylko po pseudoturystach. Bo prawdziwy turysta śmieci, odpady zabiera ze sobą i wyrzuca tam, gdzie kwateruje. Natomiast pseudoturysta wyrzuca gdzieś w krzaki, pozostawia po sobie, licząc na to, że służby porządkowe będą akurat czekać na to, że on zostawi ten odpad i oni zabiorą ten odpad. Tymczasem, ponieważ spożywane było piwo, pozostały takie plastikowe, jednorazowe szklanki. No, nazwijmy to szklanki, jeżeli plastik może być szklanką. Po prostu naczynia. Naczynia przezroczyste, umownie nazywane szklankami, bo nie ze szkła. Zaobserwowała to sroka. I tak powolutku, trochę boczkiem, trochę niby patrząc nie w tą stronę, zbliżała się coraz bardziej do tej szklanki, do tego naczynia, w którym gdzieś tak mniej więcej, może licząc od dna, ze 3-4 centymetry zostało piwo. Taką, no nie wiem, może to tradycja, może to jakieś upodobanie smakoszy powoduje, że do piwa w górach czasami dodaje się soki różne owocowe. Prawdopodobnie to zapach tego soku skusił srokę. Sroka podeszła blisko do tego piwa i chciała się dostać do środka. No niestety nie udało się usiąść łapkami na krawędzi naczynia. Krawędź po prostu nie wytrzymała i cała zawartość zaczęła się wylewać, bo się przechyliła i po prostu zaczęła się wylewać zawartość. Sroka wpadła w popłoch. Co tu zrobić? Zaczęła się rozglądać. Płyn jej ucieka, więc zaczęła to tak bokiem, dziobem trochę spijać to, ale w środku, ponieważ przechyliła się ta szklanka tak, że nie cała zawartość się wylała, więc sroka łeb wsadziła tam do środka i wypijała wszystko po trochu. No, możecie sobie Państwo wyobrazić, jak wyglądało, kiedy ta sroka odlatywała z tego miejsca.
U człowieka jest ładnych kilka metrów od miejsca, gdzie następuje wchłanianie do organizmu. A więc jeżeli wypijemy, najpierw żołądek, dwunastnica, jelito cienkie, no i właśnie w tym jelicie cienkim dochodzi do wchłonięcia. No i właśnie wszystko idzie przez wątróbkę, wątróbka nasza nie wszystko przepuści, część przepuści, część nie. No i to, co przepuści, dopiero do głowy dochodzi razem z krwią. U sroki trochę było tego mniej, to znaczy mniejsza odległość od tego właśnie miejsca, które no niestety, ale było, prawda, miejscem spożycia. Dlatego też szybko, szybko duża ilość, no i stężenie alkoholu w tym piwie nie takie jak w stosunku do organizmu człowieka, po prostu weszło do głowy sroki. Sroka najpierw miała problemy, żeby zrobić kilka kroków po tym stole. Potem postanowiła przelecieć na oparcie ławki. No niestety nie wyczuła odległości, spadła. Zaczęła chodzić po kamieniach. Kierunki jej się bardzo myliły, niewiele coś rozumiała. No i w końcu zdecydowała, że jednak trzeba chyba polecieć. Poleciała i rozbiła się o gałąź limby. Nie wiem, co było z nią dalej, bo takim właśnie lotem, trochę koszącym, trochę takim, prawda, sinusoidalnym, trochę w lewo, trochę w prawo, poleciała sobie dalej. No, ciekawe, tak się w pewnym momencie zaczęłam tam siedząc zastanawiać, czy to rzeczywiście ten zapach skusił ją, czy ona po prostu już została alkoholiczką, która po prostu czekała tylko na ten moment, żeby trochę turyści tego płynu zostawili i po prostu wysączyła do dna. To tyle o takim zabawnym trochę zdarzeniu. Zachęcam oczywiście do kolejnych takich spotkań z Tatrami i do usłyszenia, do zobaczenia.